Shopify to jest system, obok którego nie można przejść obojętnie. Jeden z najpopularniejszych systemów, na którym stawiają dropshippingerzy swoje sklepy internetowe. I właśnie w dzisiejszym filmie pokażę Ci, jak zacząć, jak go skonfigurować, jakie są plusy, jakie są minusy. Mam nadzieję, że Ci się spodoba. To będzie bardzo długi film i to będzie pierwsza część. Myślę, zobaczymy, ile tych części wyjdzie w praniu. No właśnie, powiedz mi, czy jesteś zainteresowany takim tutorialem, jak uruchomić swój sklep na Shopify? To jest pierwsza lekcja, takie wprowadzenie. Będzie tutaj troszeczkę teorii, natomiast w kolejnym będzie już praktycznie. W ogóle co to jest Shopify? Nie wiem, czy wiesz, ale Shopify, jak sobie wpiszemy w, do Google, tam najpopularniejsze platformy do prowadzenia sklepu, czyli platformy e-commerce, to tutaj mam pierwsze, lepsze jakieś zestawienie i teraz jak popatrzysz, mam nadzieję, że znasz poszczególne platformy, dlatego że na przykład WooCommerce, nie wiem, czy wiesz, właśnie na moim kanale jest tutorial, jak uruchomić sklep na WooCommerce. Jest, jest też tutorial, jak uruchomić sklep na PrestaShop, no i teraz przyszło na Shopify. Jak widzisz, Shopify jest to popularne narzędzie, no, nie mo- tworząc treści związane z dropshippingiem, z branżą e-commerce, ciężko przejść obojętnie obok tej platformy. Musisz wiedzieć, że używam Shopify, no właśnie, ale teraz takie, mus, dużo osób się mnie pyta, Mateusz, czy jeżeli byś otworzył sklep na Polskę, to czy użyłbyś Shopify? Moja odpowiedź jest taka, że nie. Dlaczego nie? Wiem, że teraz niektórzy będą oburzeni, ale to jest moja prywatna opinia. Dlatego, że Shopify nie jest dostosowany do rynku polskiego. Ma się to zmienić, ale na chwilę obecną, jak ja to nagrywam, tego tak nie jest. Problem jest z polskimi płatnościami. Trzeba pokombinować. Nie mówię, że się nie da, ale, ale, ale pokombinować trzeba. Druga rzecz jest taka, że te szablony, które dostajemy w standardzie, no nie do końca mi się tam, tam podobają. Ten edytor nie ma tyle możliwości i tak dalej. Musisz wiedzieć, że jestem trochę, mm, jak to powiedzieć, rozpieszczony? Yy, yy, rozleniwiony przez platformę TakeDrop, dlatego że tam porobiłem sobie pełno szablonów i teraz każdy sklep sobie wrzucam w, w, w dziesięć minut. No i tak, więc ja korzystam z Shopify'a, ale działam na rynkach zagranicznych, głównie na rynkach anglojęzycznych z prostego powodu, że język angielski jest mi bardzo bliski. Może to nie słychać po moim akcencie, za długo mieszkam e, za granicą, nie, w Polsce mieszkam, śmieję się, ale na przykład studiowałem informatykę po angielsku, co nie znaczy, co wcale nie potwierdza, że super mówię po angielsku, ale jakieś napisanie e, czegoś tam, no to e, prawda, i komunikacja, skonfiguracja, no nie sprawia mi żadnych e, problemów, więc Shopify używam na rynek angielskojęzyczny, głównie działam w krajach takich angielskojęzycznych i z ePacket, to, to jest związane z dropshippingiem z AliExpressu. E, czyli tak, e, i tutaj Kiedyś mocno działałem, muszę Ci powiedzieć. Niestety tam w momencie w mojej pandemii, jak, jak wybuchła pandemia, właśnie nie można tego słowa używać, bo zaraz tam wytnie ten film. Generalnie jak się stało to, co się stało, to była taka, było załamanie rynku chwilowe. No i z racji, że miałem kilka sklepów na, na Shopify, widzę, że to umarło. No niespecjalnie mi się chciało, chciało to te projekty kontynuować, bo też jakieś nie były już tam szalenie dobre, no to po prostu przestałem opłacać abonament i wszystko umarło, wygasło. Więc Shopify to jest platforma, która działa na zasadzie takiego abonamentu, tak? Czyli płacisz co miesiąc. Za chwileczkę sobie zobaczymy, ile to kosztuje. No i teraz tak, ja jestem zwolennikiem, jeśli zaczynasz, bo tutaj trzeba podzielić osoby na te, które chcą robić jakieś super sklepy z możliwościami, że po prostu będzie wszystko. I zazwyczaj, jeżeli ty zaczynasz i idziesz w tą stronę, to nie wychodzi nic. Więc jeżeli zaczynasz, ja polecam Ci otworzyć sklep na gotowej platformie. I tutaj jeszcze raz podkreślę, ja bym uruchamiał, ja bym używał Shopify w momencie, kiedy bym działał na rynku zagranicznym. No i w tym momencie czekam na falę hejtu w komentarzach. Ale dobra, a na rynek polski ja używam TakeDropa. Linki do tych dwóch systemów masz poniżej. I zresztą moja, moja taka rada jest e, też, co opisałem w mojej książce, że po prostu testuj. Nie ograniczaj się do jednego czy dwóch rozwiązań, przetestuj to, co mm, to Ci się spodoba, dlatego że no, mi się na przykład podoba to, a to mi się może nie podobać, więc testuj. Dobra, do brzegu, jakby ktoś powiedział. E, Shopify jest naprawdę bardzo, e, bardzo taki rozbudowany, jest dużo tam e, wtyczek. I za granicą każdy, kto zaczyna działać w dropshippingu, robi zazwyczaj to na Shopify. Jest też ciekawa rzecz. Za granicą z racji tego, że są konta banowane przez Facebooka i tak dalej, że nie wiadomo, czy komuś wejdzie, jest bardzo dużo sklepów, które w ciągu czternastu dni tych takich trialowych, że tam uruchamia, uruchamiają sklepy i po prostu sobie testują, żeby nie płacić za abonament. I w ciągu czternastu dni da się uruchomić sklep i skonfigurować. Zresztą na Shopify, jak zobaczysz, jest to bardzo e, proste. Dobra, przejdźmy sobie na stronę na e, Shop, Shopify e, i zobaczmy sobie, jaki jest pricing, czyli jakie są ceny. Mamy czternaście dni za darmo i to jest też właśnie trochę minus dla osób, które zaczynają, dlatego że tutaj mm, jeżeli się nic nie zmieniło, to płatność za abonament jest albo karta kredytowa, albo PayPal, e, ewentualnie chyba Stripe, ale to, to nie wiem, czy ja to po prostu nie mam u siebie w sklepie, który jest oparty na Shopify. I problem jest taki, że no w Polsce też jak ktoś zaczyna i tak dalej, jest taki raczkujący w sprawach marketingu internetowego, to nie każdy, to niektórzy boją się podać numer karty kredytowej. Ale dobra. No i tutaj mamy, że mamy, jak zaczynasz, masz dwadzieścia dziewięć dolarów.
E, tutaj sobie można zobaczyć, co tam jest, czyli sklep, e, nielimitowane produkty. E, no i nie będę tego wszystkiego czytał. Trzeba sobie tutaj mm, poczytać, więc jeżeli zaczynasz na dwadzieścia dziewięć dolarów, starczy Ci, czyli koło czterech złotych, trzydzieści, yy, trzydzieści razy cztery, jakieś sto dwadzieścia złotych. Ja zawsze kupuję na firmę, natomiast jeżeli kupujesz prywatnie, mogę się mylić, ale zostanie doliczony jeszcze podatek V A T. No dobra, czyli wiemy, ile to mniej więcej kosztuje. Jeżeli kupisz na rok, tam jest oczywiście zniżka, no ale koło tam stu, stu dwudziestu, stu trzydziestu złotych e, kosztuje to net, e, netto. E, I to jest, słuchajcie, bardzo ważne. Też należy skalkulować, bo jeżeli na przykład będziesz chciał mieć pięć sklepów, no to pięć razy sto dwadzieścia daje Ci już jakieś sześćset siedemset złotych stałych kosztów e, co miesiąc, więc e, przeanalizuj to, jeżeli chcesz zrobić, postawić swój sklep. Oczywiście można też zrobić na WooCommerce. Też przypominam, że jest tutorial na moim kanale. I tutaj jest taka sytuacja, że na WooCommerce naprawdę da się wszystko zrobić na WooCommerce, czyli WooCommerce to jest wtyczka do WordPressa. Tylko że jeżeli jesteś osobą początkującą, nie masz styczności z I T, to te stworzenie sklepu zajmie Ci troszeczkę czasu. No dobra, poniżej jest link, którego możesz korzystać, Shopify. Chyba wrzucę link afilacyjny, ale będzie opisany. No to wpisujemy sobie adres e-mailowy i zakładamy, zakładamy sobie tutaj hasło. Gdzieś obok sobie wygeneruję. O, skorzystam z Apple. O nie, będziesz widział moje hasło. Dobra, to wkleję sobie te, które widziałem. Ale, ale ten wstyd po prostu z, z rozpędu wpisałem sobie już hasło nie te, co trzeba. Czyli widzisz, że prosty. E, nazwa naszego, ten niech będzie marketor. To jest właśnie bardzo ważna rzecz. Shopify jest bardzo popularną platformą, więc trzeba wybrać sobie inną. Dobra, create your store, czyli tworzymy sklep. No i dobra, stworzyłem, zalogujmy się, zobaczymy, co tam mamy. Teraz trzeba troszeczkę poczekać, aż ten sklep dla nas się stworzy. Sobie tylko zapiszę tutaj hasło i nazwę mojego sklepu. No i dobra, no i teraz oczywiście krótka ankieta, co sprzedajesz? E, nie sprzedaję. <laughs> Wpiszmy mu prawdę.
który używamy sobie. Jakiś tam damy A D, pewnie jaki. Dobra. E, jakie industry, czyli na przykład painting. Painting. No jest tutaj akurat, ja uruchomiłem sobie wersję angielską, nawet nie wiem, czy jest wersja e, polska, ale zaraz możemy sobie pozmieniać języki. E, wchodzimy sobie w sklep. Czyli zobacz, cała konfiguracja zajęła nam dosłownie kilka sekund. Gdybym nie, nie mówił i nie robił tego, zajęłoby to naprawdę mniej czasu. Natomiast prawda jest taka, że gdybyśmy to robili na przykład na WooCommerce, to żeby uzyskać, uzyskać ten sam efekt, myślę, że zajęłoby nam to sporo. Myślę, że żeby zainstalować samego WordPressa przez WooCommerce'a, gdybym szybko klikał, no to myślę, że tak z dziesięć minut potrzebowałbym, bo cała instalacja i tak dalej. Dobra, od razu widać, że jest coś z V A T-em nie tak, jest i, i tak dalej, do, że mam już wybrać plan. Spokojnie, ja chcę na razie porozglądać się, co tutaj jest. No dobra, teraz y, tu na górze możemy sobie wybierać sklepy, gdybyś miał więcej. Tu mamy nasz sklep i jak kliknę sobie na oko, ale tym moim środkowym przyciskiem w myszce, to zobacz, że zostanę przeniesiony do sklepu. I voilà, jest mój pierwszy sklep internetowy. No, wygląda troszeczkę e, słabo, trzeba trochę czasu po, poświęcić na konfigurowanie. Więc jeżeli oglądasz ten film, to zachęcam Cię też, żeby założyć sobie link do, założyć sobie konto z mojego linka poniżej. No i dobra, i co mamy tutaj? Mamy zakładkę Orders, czyli mamy zamówienia. Zobacz, jak mało jest w ogóle zakładek, tak? Że jest to naprawdę bardzo prosty system. Mamy tutaj produkty, które myśmy dodali. Mamy tutaj klientów, mamy analitykę, czyli on nie trzeba instalować od razu Google Analytics, które musimy dodać do WooCommerce'a. Zresztą raporty w WooCommerce też są, no to w sumie może zły przykład. E, mamy narzędzia jakieś marketingowe, kupony i aplikacje. I muszę Ci powiedzieć to, co jest szalenie ważne.
Już za niedługo kolejna część kursu Shopify, więc jeżeli nie chcesz jej przegapić, to pamiętaj, żeby subskrybować i, i włączyć powiadomienia. Natomiast jak chcesz mieć stuprocentową pewność, że otrzymasz tą lekcję, to poniżej masz link, żeby zapisać się do mojego newsletteru. Pamiętaj, same pożyteczne porady, zero spamu.
W yy, Shopify to są właśnie aplikacje i tego jest naprawdę multum. Na przykład takie fajne aplikacje, które gdzieś tam używam zaawansowane, na przykład Multipixel na swojej stronie internetowej, no to jest też tutaj.
Od razu zobacz, jak tutaj, o, try dropshipping. Tak jak Ci wspomniałem, to jest platforma zrobiona mocno pod dropshipping, więc też od razu masz tutaj ten. Co to jest Oberlo? Nie wiem, czy opowiadałem Ci o Oberlo, ale to jest takie narzędzie, gdzie możesz importować produkty, możesz importować produkty z AliExpressu, a później je zamawiać przez Oberlo i tak dalej. Tam mamy Sales Countdown, czy jakieś tam pokazało mi tutaj popularne rzeczy. Później mamy nasz sklep, gdzie możemy sobie zmienić szablon. Szablony możemy też kupować gdzieś tam w internecie. No zobacz, to są jakieś tam darmowe szablony, o tym na razie nie będziemy mówić. I co? Jakieś tam strony, domeny i tak dalej. No i właśnie, pierwsza rzecz zaczyna się z domeną. Co zrobić z domeną? Teraz mamy taką, mark- marketor jeden shopify kropka com. To jest bez sensu, więc albo tworzymy, podpinamy sobie nową domenę, kupujemy gdzieś indziej, albo tu po prostu sobie kupujemy. No na Shopify jest trochę drożej. Z tego co pamiętam, ostatnio płaciłem szesnaście dolarów za, za domenę. Natomiast ja mam złotą zasadę, żebyś zawsze domeny trzymał sobie gdzieś poza serwi- serwisem. No bo gdyby się coś stało i tak dalej, ja wolę chuchać na zimne. Domena to jest twoja największa waluta, więc trzymaj ją na, na, na innych jakichś se- serwerach, na przykład na e, lighthosting kropka p l, l h kropka p l albo na o v h kropka p l i tak dalej, gdziekolwiek. No i teraz tutaj mamy ustawienia ze sklepami, no i mamy jeszcze settings, czyli tu możemy sobie ustalić właśnie jaka waluta, jakie płatności będziemy przy-, przyjmować, jak będzie wyglądał podatki i tak dalej. Dlatego, że w podatkach to nie jest taka prosta rzecz. Jeżeli uruchamiasz sklep, mm, sklep jakby wielo, wielonarodowościowy albo w wielu państwach, o tak to jest, w wielu państwach sprzedajesz, to musisz wiedzieć, że to nie jest taka prosta sprawa, dlatego że w każdym, jak płacisz, to, to pytanie, jeżeli ktoś kupi indywidualnie, to nie ma problemu, ten V A T sobie doliczysz, ale jak ktoś kupuje na firmę, to powinien mu netto sprzedać. I to jest troszeczkę zabawy, to nie jest prosta rzecz, którą da się tak powiedzieć tutaj, tutaj tak ogólnie. Dobra, mamy tutaj store language, jest English, change, change language i teraz zobaczmy sobie, czy jest polski. Jest polski. Zapisujemy sobie. Ok, czyli mamy tutaj przejdź do treści i tak dalej. Super, mamy już, już to jakieś podstawowe rzeczy zrobione. No i na koniec mamy jeszcze Se, se, w settingach byliśmy. Aha, dobra, to ustawi-, ustawialiśmy. No i dobra, i, i co, te, co teraz zrobić? Teraz przychodzi nam pierwsza prosta rzecz, dodać sobie produkt, czyli klikamy produkt, add product. No i właśnie, teraz albo dodajemy ręcznie te produkty, albo możemy sobie importować je. I musisz, muszę Ci powiedzieć, że ja używałem dotychczas Shopify połączony z Oberlo i tam jest pewien problem. Jeżeli importujesz sobie z AliExpressu, to zazwyczaj jest tam obrazki z galerii są importowane plus tekst taki podstawowy. Natomiast jak korzystasz na przykład z TakeDrop, dobra, ja pomagam rozwijać, tak? Ale to, to jest, to jest taki paradoks, dlaczego tak reklamuję TakeDrop? Dlatego, że ja to narzędzie też pomagam rozwijać, tam jest dużo rzeczy, które po prostu ja sobie wymyśliłem. E, więc, więc dlatego też się odnoszę, tak? Dlatego, że wiem, że dużo osób, które ogląda moje filmy, to gdzieś tam korzysta z TakeDropa, a na TakeDropie jest Alibot, który pozwala zaimportować wszystko z, z, z AliExpressu. Jest to moim zdaniem troszeczkę lepsze rozwiązanie. No i co? Wpisujemy, uzupełniamy tytuł, description, dodajemy media, e, ustawiamy sobie mm, e, wartości cenowe i tak dalej, i tak dalej. To, to w tej lekcji ja chcę Ci tak tylko przelotnie, żebyś zobaczył sobie, jak ten sklep działa. No i jak sobie odświeżymy, no to tak jak Ci pokazałem, to jest w ten sposób. No i teraz właśnie trzeba przejść do konfiguracji tego sklepu. Konfiguracja jest dosyć skomplikowana, znaczy skomplikowana, dosyć obszerna, bo nie wiadomo, co chcemy osiągnąć w tym sklepie internetowym. Więc ja może zrobię takie założenia, że chcę zbudować sklep jednoproduktowy albo z dwoma, z dwoma produktami. Chcę, robię pod kątem um, AliExpressu, czyli sobie połączę to z wtyczką Oberlo, która mi będzie ten, te produkty importo, importowała. No i, no i wgram jakiś taki customowy szablon, bo musisz wiedzieć, że tutaj też możesz wgrywać sobie szablony, kupić, natomiast bardzo dużo osób um, robi coś takiego, że no oszczędza na tym szablonie i później zawsze jak ja wchodzę na sklep, to widzę, o, widzę, że to jest y, Shopify. Wiesz skąd wiem? Z bardzo prostego, z bardzo prostej rzeczy, że w standardowym szablonie y, opis produktu, musiałbym, jak sobie dodam jakiś, jakiś tam pro, produkt, lampa, dodajmy lorem ipsum. No, edytor jest taki po prostu standardowy, jaki może być. Oczywiście możesz też załadować swój, e, swój e, szablon, który chcesz. Strasznie mnie to denerwuje, e, bo zawsze, zawsze opłacam i tak dalej. Dobra, nie pamiętam, co to było. Ok, mamy, y, mamy zrobioną lampę.
I gdzieś ta lampa nam zniknęła. Liczba produktów. Coś nie, first product. Dobra. Teraz prawdopodobnie się, ok, odświeżmy stronę. No tak, czasem jak się przeskakuje z innego, oczywiście active trzeba dać. I teraz jak sobie odświeżymy stronę, mamy naszą lampę. I teraz jak gdybyśmy sobie zobaczyli naszą lampę, to wszystko będzie w takich, w takim dziwnym układzie, w tym standardowym szablonie. No muszę Ci powiedzieć, że ja też standardowego szablonu nie korzystam. Zawsze mam tam jakieś takie szablony premium, albo też e, będąc e, w szablonach, jak tu mamy Themes, każdy szablon można też generować. No dobra, to tyle. Celem tej lekcji było wprowadzenie Cię do świata Shopify'a. No i chciałbym, żebyś napisał, jak Ci się podoba ten, ten Shopify. Podsumowując, co nam się udało zrobić. No, myśmy sobie zarejestrowali za darmo taki sklep, no i w, w kolejnych lekcjach będziemy konfigurować. Myślę, że jedna lekcja to będzie po prostu z, zrobienie jakiejś tam rzeczy. Dajcie znać, czy w ogóle interesuje Was temat Shopify'a. Ja akurat lecę robić kolejną kampanię, bo trochę, trochę ich jest. No i do zobaczenia na kolejnym odcinku.